Hej, siemano, z tej strony ronnie, witam was w kolejnym odcinku z budowania składu. I mo- możecie się zapytać, co to jest za skład, jak to jest sześćdziesiąt dziewięć zgrania, co to w ogóle jakiś Meksyk, Arabia Saudyjska, co to jest, jakiś brązowy, srebrny, niepojęte, co nie? A ja już wam to wszystko wyjaśniam. Otóż zrobiłem skład z najmniejszych zawodników na daną pozycję. No, sam się zdziwiłem, że aż tyle zgrania udało mi się wyciągnąć. Myślałem, że to ja jestem niski, ale żeby byli aż tacy niscy piłkarze, jak na przykład na bramce zaledwie metr siedemdziesiąt, no średnia wzrostu to jest metr sześćdziesiąt cztery, no to jest po prostu niemożliwe. A ten skład mi gdzieś tak mniej więcej wyszedł dwadzieścia pięć tysięcy, więc nawet spoko. No najniższy to jest oczywiście pan Plata, metr pięćdziesiąt siedem, nie wiem, taki malutki, a nie wiem czy yy, ciąg dalszy wbijania na Eltona. O, bardzo dziękuję. pięć razy sztuczek, to on mi się jeszcze kiedyś przyda, bo może kiedyś mi się zachce brazylijski skład zrobić. Przecież takich malutkich piłkarzyków będzie na tym boisku widać. No serio, bez znaczenia z grą, kurwa, nie godaj głupot. Wow, po dziesięciu minutach szukania w końcu kogoś znalazło. Znowu jestem zmuszony zagrać turniejowy, przeciw... w złotym turniejowym. Więc może być ciekawe, nawet ten herb, co miał koleżka, był bardzo spoko. Taki w trzy D, co, czego Arabia Saudyjska nie wymyśli. Co on to taki turecki jakiś, jakiś z Turkiem chyba gram. Mały, ale obrotny, nie? To Elton dam jak z pięcioma gwiazdkami to będzie wchodził jak w masełku, myślę. Chociaż zobaczymy to. Jest Elton. Jest Elton. Elton! O, Elton chyba tu biegnie. Albo tam tego u góry puścimy. O, to jest Elton, ja, richtig. Marknij i golasso! Tak myślałem, że to będzie Elton. jeden do zera. Haha! To jest boski zawodnik. Jak brazylijski skład, to musicie koniecznie go kupić. Wyrwałem go za jedyne czternaście tysięcy. Spoko ziomek. Tylko szkoda, że z Arabii Saudyjskiej, jakby na pewno był z jakiejś innej ligi, to od razu dwadzieścia tysięcy razy droższy. Jezu, mój bramkarz! <laughs> O, tam drabina jakoś powinien mieć, albo taki stołek. O ciu. Że tam na główkę to nikt nie wygra. <laughs> A on nie dość, że pięć gwiazdek, to jeszcze pięć sztuczek, to jeszcze szybki gnój jest. Ten chyba, ten prawy obrońca jest chyba najniższy, on ma chyba z metr pięćdziesiąt pięć, tak mi się wydaje. No tak patrzę, a i on się mi wydaje jako najniższy.
Cofa się, by przerwać akcję drużyny przeciwnej.
Jezus, ten Elton jak małą mrówka tako pracowito.
Oddaje pię rzut.
Robią czterdzieści tysięcy trików na gałce, a potem pff, się dziwią, że nie idzie robić trików. Elton!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Elton!
Gol! Pokonał bramkarza.
Po raz drugi!
No pięknie umieścił piłkę w siatce.
E, on jest chyba lewonożny jeszcze, no przecież to jest fantastyczne ustawienie dla tego piłkarza.
Niesamowite ostrego kąta. Niesamowicie zbiegł piłkę.
Co on robi?
Piękny gol.
Ha! Tak to wkręcić!
No, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną
Pff. Koksowy piłkarz po prostu, najlepszy chyba w tym zespole.
I za chwilę.
Rozpoczną od rzutu rożnego.
Pato, pato, boom!
Kapitalnie, z woleja.
Wow, prawie się udało. Szkoda, że go tutaj mogę na szybkość zrobić. Bo tak jakoś za bardzo przeciwnik nie jest wymagający.
Czy to wykorzysta? No strzela!
Tak samo jak moi piłkarze nie potrafią <laughs> wykończyć akcji, bo mają ten najlepszy zawodnik tego zespołu, a patrzcie jakie gówno.
Nie ma bramki. Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
No chyba też jest lewonożny, no albo coś nie pykło mu teraz. O, o, lo, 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 lo. Jeszcze lagi. Nie wiadomo po czyjej stronie, ale ten bramkarz wszystko bronił, nie?
Czy to wykorzysta? Jest szansa!
Taki malutki.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
<laughs> Przecież go to <laughs> lobem trzeba go pokonać, a nie w niego, ty. Przecież to, a to, te rożne to już nie godą, nie? To jest kosmos, nie? Po prostu, jak, jak to wybić, nie? Przecież to ani ten bramkarz ci tego nie złapie, bo zostanie połamany. O kuźwa, on to złapie. Jezu, piąstkowanie. O, ty na tam na ta główka nie podskakuj lepiej. Dobra. Się pogubił. O, mo cztery! Fantastico, elastico. Teraz ci się uda?
Oddaje strzał.
Nie rozumiem tego, nie, ale mu się udało. trzy do zera, Buonanotte!
Piłkarza. Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Ciul swojego, pa.
Czy to wykorzysta? Uderza! Przegrywają jedną bramką.
<laughs> O mój Boże! O lol, no, ale no co, no dałem mu bramkę, nie?
Widać powtórce. Nie dał szans bramkarzowi przy tym.
Jezu, co to było? Wychodzi Buonanotte na pozycję, Buonanotte, Buonanotte, ależ robi Buonanotte, dwóch przeciwników wyrolował. Jeszcze raz, a i się nie udało, bo za późno zaczął robić triki. O, Elton, czy go widzisz tam na lewym skrzydle? Proszę wysuń Eltona, proszę mi wysuń. Hat-trick jest! Hat-trick! Jose Emanuel Elton! Co mu za czuprynka? cztery do jednego, trzecia bramka.
Uświetnił tę bramkę. Minut dzieli nas od wielkiej niespodzianki.
I szli szpital cwelu!
Jest z tej pozycji. Wolny na sam koniec spotkania.
Kurczę, Felek, czerwona kartka, no kto by pomyślał?
Cardozo. Jest szansa i mamy gola, proszę Państwa.
O, cztery dwa, fantastycznie. Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Koniec meczu.
<laughs> Koniec spotkania, mi się dalej udaje awansować już do półfinału.
To ich sukces, awans do półfinału.
<laughs> Pokazują właśnie najlepszego zawodnika meczu.
Spore osiągnięcie, ale kto wie, może na tym się skończy.
Elton, boski piłkarz, najlepszy w tym zespole, chociaż bramkarz też taki niski, to uff, dobrą robotę odwalił na bramce. Swoje trzy grosze też musiał Buonanotte dołożyć. Wiadomo, najlepszy, o i zawodnik meczu, ciekawe za co. <laughs> Proszę, załamanie serca. O, teraz możecie tutaj widać Plata, Buonanotte, Bermudez, Elton, Otchłon, Dous, Paredes, Alvarez, Musman, Hamsal, Perez. Takich piłkarzy właśnie trzeba było kupić, żeby zrobić najniższy skład.
Spoko składzik, a Elton zmotywował mnie do tego, żeby zrobić sobie brazylijski. No, ciekawe, kogo tam na atak wstawię. Chyba Wawrzyniaka. Bo ma korzenie brazylijskie, mówił mi ostatnio. Ale odcinek dobiega końca, no... Pff, nie róbcie sobie takiego składu, ja sobie tak zrobiłem do jaj, ciekawe. <laughs> Chciałem zagrać w ogóle takim składem, zobaczyć, jak się gra. Nawet spoko. Ale wydaje mi się, że jakby z trudniejszym przeciwnikiem to mimo wszystko główka, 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 bo kto tam ma wygrywać, nie? Ale cztery dwa spoko wynik. Na takich słabszych rywali to pff, takim składem można zawsze sobie pograć. To ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Może napiszcie w komentarzu, jaki mam inny skład zrobić, może samych wysokich, może ten brazylijski jakiś zrobię. No i jeszcze raz wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, trzymajcie się. Cześć!